Uaktualnienie. Para z Georgii znaleziona z ranami postrzałowymi głowy. Bud i June Runion szukali swojego wymarzonego Mustanga z sześćdziesiątego szóstego roku. Pewnego dnia na ich ogłoszenie odpowiedział mężczyzna i obie strony umówiły się na spotkanie. Problem w tym, że Ronnie Towns nie miał takiego samochodu. Państwo Runions pojechali w trzygodzinną podróż i nigdy nie wrócili. Po spotkaniu z Townsem ten poprosił, by pojechali za nim w celu obejrzenia samochodu. To właśnie na tej drodze Towns dokonał zbrodni, którą planował już kilka dni wcześniej. W tej chwili para spodziewała się, że zostanie obrabowana, ale nie wiedzieli, że mężczyzna zaplanował też zabójstwo. Po wszystkim mężczyzna porzucił ich samochód w pobliskim stawie. Auto zostało znalezione w niedzielę w nocy przez policję. Ciała ofiar z ranami postrzałowymi głowy znaleziono niedaleko porzucone w lesie. Policja po sprawdzeniu telefonów pary namierzyła Towna, który początkowo nie chciał współpracować z funkcjonariuszami. Jednak wrócił na komisariat w towarzystwie rodziny i przyznał się do zabicia pary. Został oskarżony o kradzież, morderstwo i składanie fałszywych zeznań.